Siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Właśnie zginąłem, ale to nic, bo właśnie wychodzę z serwera. E, tworzymy nowy serwer. Znowu dzisiaj będziemy coś testowali. Tu i tak. Musimy znaleźć jakąś modę za darmo albo za dwieście. Raczej za darmo. Może Lucky Blocka. Bo mam takiego jednego Lucky Blocka w posiadaniu. Oto i tego, ale go jeszcze nie używałem. Na kreatywie sobie go przetestujemy. Wybaczcie, mam dzisiaj chrypkę. Co to ma być? Nie wie nikt, ale... No dobra, jakiś podstawowy set. No to skoro jest podstawowy set, to ja się przełączam na przetrwanie, no. Zobaczmy, co jest w tej skrzynce. O, Lucky Bloki. To był bardzo niemiły drop. A z tego co wiem, w Lucky Blockach za każdym razem jak się otwiera, to na koniec trzeba się odsunąć. Ile to jeszcze trwa? dziesięć sekund. Uuu, mieczyk jakiś lepszy. Zostawię jeszcze kamienny. Wiem, tak youtuberzy nie robią. No, dla... Okej. Mogłem wziąć tylko jednego. Ale bym nie nagrał odcinka. A no tak to nie wiem. Nie mam nożyczek. Dajcie mi wodę, albo zginę. Uff, nie zginąłem. O, Lucky Bloki. Złota marchewa.
Te gasty są przyjazne. Ciekawe. Nie, nie. Ale te creeper. No kotku, maluszku. Będę musiał cię zamknąć. A i to był mój kotek Rajo. Serdecznie pozdrawia. Przynajmniej tak myślę. Dlatego Rajo się chyba cieszy. Kurde, nie mam kilo. No dobra. O, jakiś lepszy set. W końcu. Czapka nie. Czapka nie lepsza. W końcu diaks. Diamentowe spodnie chociaż. To jest już lepsze. O, to mi się przyda. Magiczna latarnia. Dlatego schowam to wszystko do shulker boxa. Ja to znać. To jest mega mocne. Zaklęcie. No i jak wy też to znacie, to dajcie znać. Jak to znacie, to dajcie znać. No takie, takie trochę jadowskie to. Co ja zrobiłem? No, chociaż mi się udało. A do jednego dropa były mi chyba, no że a, do tego chciałem. Do bałwana. Tak lepiej. I dzisiaj chyba sobie przejdę Minecrafta, ale uwaga, uwaga, na ym, tym, na Na Creative dzisiaj przejdziemy, bo to jest trudno tak przejść, wiecie, nie na Creative. A teraz szybko jest jeden piec. O, wełna. Łóżko. Będę miał zielone łóżko, ale nie mam drewna. Ale jest wełna chociaż. Ej. Zabawne, bardzo zabawne. Ale te dropy naprawdę mogą być złe, mogą być dobre, tak jak w każdym Lucky Blocku, nie? W każdej modzie. Kura. Nie, dobra, widzowie. Nieważne. Musiałem włączyć kreatywny. Po prostu trzeba. No. Przechodzimy nawet teraz, jeżeli mi się uda zrobić portal, bo to jest strasznie trudne. Ale no nie, nie, w sensie nie będę przechodził na przetrwaniu, bo już wam mówiłem. To będzie krótszy odcinek, ale no tak, prawie bym zapomniał. Subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie. Za... I proszę was, wysłuchajcie piosenki Paliona dwudziestego dziewiątego o dziewiętnastej trzydzieści. Mi się osobiście, bo ja widziałem trailer i nawet trailer mi się sam podoba. Dlatego wysłuchajcie. O kura. Proszę.
Trzy. Oj. Okej. Tam teraz na Xboxie, widzowie, ale mam Playa piątkę. Dlatego je, nie porównujcie mnie proszę do innych youtuberów, którzy też mają i że niby jestem biedny. Nie, ja mam Playa piątkę. Raz, dwa, trzy. Nawet mój kolega ma Playa czwórkę. Więc jest takie zabawne. Ale sobie też dzisiaj w tym odcinku, może na innym, ale mm, nagram to, jak będę grał z moim kuzynem. Mieszka naprzeciwko mnie, nie wiem, ale nie podam wam nigdy adresu. Nie pójdziemy na smoka. No to co, wychodzę. I testujemy jeszcze inną modę. Ale to już w następnym odcinku na moim kanale. Bye!